ten... Ten... O.
You have gained in experience.
No wiecie co. Ten hełmofon. Ok, rozdzielamy szesnaście i obrona do trzydziestu pięciu. I dodamy trochę zręczności. Tu zaś dodajemy w to tytaniczne tąpnięcie? Nie, uderzenie. Dobra. I inwentory. Co my tu mamy? Co to jest? A. Ej, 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 nie szalej. Co jest? Dobra. Ciężkie rękawic-, rękawiczki skórzane. No zaraz, bo tu mamy miecz. Ale jest słaby. Ten pas mnie interesuje. O, cholera. Geniuszowato. No bo tu mamy tak. Yy, plus dwa do odporności na ogień, plus cztery premii do atrybutu siły. Yy, znajdywanie przedmiotów magicznych. Niekoniecznie. Potrzebuję. Ten sobie założę. Już będzie ładnie. Ten mogę tutaj przenieść. Fokus lodu, to wiem, co to jest. Już pa- pamiętam co po niektóre rzeczy. Nie no. Dobra, Garfield, sprint do miasta. Gdzie to jest się brało? Okej.
Your pet has departed.
Idź sobie. A, minuta trzydzieści, to sobie dam radę bez niego, tylko sobie wzmocnię delikatnie się. No.
A trap has been sprung.
Wiedziałem. Yy. Więc musimy tam jeszcze zejść na dół. Wow. Spadło trochę tych klatek. Jakiś boss czy coś? Muszę zobaczyć, ile mam sławy. No. Tak myślałem, że dojdzie mi sława, jak go zabiję. I ile ja mam jeszcze tego. Dobra, idź stąd. Muszę zobaczyć, ile ja mam tego, no. Sławy. Ale najpierw... A dobrze. Sława. Y a jak się... A, dobrze znany jestem. No, ładnie. No, jeszcze paręnaście y, bossów i będziemy mieli coś, y, co ja robię. Coś, y, może jakąś inną rangę. A, nie mogę. Y, Muszę, ale masz mi się taką, czy ja tego nie chcę. Ten pas to out. Ciężka tunika skórzana. Nie. Ja dziękuję. Poczekam już na Garfielda. Zanim tam pójdę. Ale menda. Co to jest spowalnia jeszcze? Hasło. Dobra. I niepotrzebnie to wziąłem jeszcze.
Your pet has returned.
O! Ale mamy kasy. Dobra, Garfield, ty się tam tymi wiesz, co zrób. A ja... Albo teraz to zrobię. Ten miecz na razie tu. I maczugę sobie. O, buty. Miecz. Maczugę sobie musimy zobaczyć. Zaraz mi braknie tych zwojów. Co ja tu mam? O! Jakiś pistolet. Dobra. Lecimy dalej. Takie mocne to, to nie jest, ale może być denerwujące. Ale to pięknie wygląda. Te magie i tak dalej. Ej, gdzie ty jesteś? Przydało mi się coś na, nie wiem, żeby go obćmić jakoś, omdlić. Piękność to wygląda. Naprawdę. Szczerze mówiąc, to nie wiem, kogo ja biję. Ale to jest szczegół. Jakiś trujący dół. Chodź tu. Chodź. A to co? Ucieczka? Aha. Dobrze, mamy Garfielda. Bo tak to byśmy sobie no trochę mało da dali radę z nimi. E, Opończa skórzana. E, nie. Eliksir. Jakiś portal następny. A, to powiem który. Ale nie, nie. Już tak. <clears throat> Albo i dobrze. Mówię. Tam nic, czyli tam musimy iść jakoś się dostać. Ciekawe jak. A ten... <clears throat> O, ty, wybuch. A nie, nie wybuch, myślałem. Jaki krytyk się naszedł na nas. Co on tu nam dał? Jakiś toporek. Sprzeda się. Czemu nie?
O, tu już coś widziałem na żółto. A, glif. No, pięknie, mamy kolejny glif. Więc możemy się wrócić. Bo tędy już się nic nie zrobi, a więc mamy kolejny glif. Tu go położymy. Poza tam. Ile mam tych zwojów do miasta? To jest szok. Dobra, i lecimy do portalu. Co on tam, co nas tam spotka? Nie wiem. Aha, czyli pojęcia nie, nie wiem. A teraz niebieskim, tak, bo to kolorami. No więc zaczekajcie chwilę, zobaczcie, jak mnie słychać. No dobrze jestem. Dobrze się nagrywa, tylko jeszcze troszeczkę ściszę. Zastosujemy. No, będzie zdecydowanie lepiej. No to ostatni portal. Już dwadzieścia minut się to wszystko nagrywa. Ale jest gorąco. Jak ja mówię wam, jak jest gorąco, to się normalnie nie chce. Odechciewa się czegokolwiek. Pozostaje się tylko katować jakimś zimnym piciem. Dobra, dobra, dobra. Lewar jakiś. Co to jest? Łuk jakiś chyba. Kusza chyba. Znaczy coś takiego. Wygląda podobnie jak kusza. To jest jakiś grzyb. Te grzyby nam chyba nic nie robią. Ale tam nie pójdziemy chyba na razie. Tu jest portal, tym się chyba wraca, czy coś w ten sposób. Ale pewien nie jest. To jakiś yy, drzewniak <clears throat> i mucha, która mnie denerwuje. Jakiś spiders. Urny. O, myślałem, że wybuchnie. Potrzebnie zmarnowałem sobie manę. No, jakiś hop, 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 hop. Ciebie to tak trzeba, facet. Jeszcze się czego tuczesz? Ci się mucha nie gryzie. O, zwój piękności. Eliksir i zarękałek jakiś. Nie, za rękawic to ja nawet nie biorę, moje są lepsze. Moje są zajebiste. Mhm. Lecimy dalej. A, jeszcze nie padłeś? Myślałem. Są urny.
Cały czas myślę, że one wybuchną, gdy ja, je, gdy ja w nie uderzę. A łowisko może. Albo nie, ja nie chcę łowić w tej grze. Chyba że coś będziemy mogli to, to będziemy mogli to sprzedać, czy coś w ten sposób. No połowiłbyś se, co? Nie chce ci się łowić? O, ile tych urn. I koszy. Aż mam pomysł. O, zwój. Kolejny. O, o, sporo tego naszło. O, i teraz trzeba trochę dać w obronę. I w atak, między innymi. Ty mnie tak napierdzielasz. Ja, ja cię zabiję. Jeszcze ten pająk mnie pomylił. Szlak cię. No ile jeszcze cię? I jest pięknie. Morgenstern. Jakiś. A wiem, co to jest. Co to jest? Laska to nawet szkoda miejsca dla Garfielda. Te filce, a niech będą. Nie wiem, skąd te pająki się biorą. Miecza nie bierzemy. Mamy swoje. No, może być tak. Oho. Co za bóg. No dobra. A, oćmił go jakoś, czy coś w ten sposób. Dobrze. Y, tam coś jest? Tam coś pewnie jest. Ale się tu rozejrzę. A ten chodzi jak potłuczony. Nic innego nie mogę zrobić. Tu? Nie wiem, tędy stąd przyszedłem. On za mnie chodzi, czy co? Mhm. A, już po tobie. A, czyli tu jest koniec. Więc lecimy w tamtą stronę. Zobaczymy, co tam będzie. No, tam na dół się chyba zejść nie da. No nie. Więc są pigmeje. Zwój, zwój, naramienniki. Ciekawe napierona mi te naramienniki. Jakiś drzewniak. U. Skasowaliśmy cię. Razem z Garfieldem. W ogóle bardzo mi się podoba krew w tej grze. Jest bardzo fajnie zrobiona. E, tutaj, chodź tu. Dobra. Złoto. Tam się schodzi gdzieś tam. Sporo tych rozgałęzień, naprawdę.
Ej, po co ten to wziąłem? Ten to już widziałem paręnaście razy. Dobra. Tam nie chcę iść, bo tam coś czuję, że tu coś ominę ważnego. No właśnie. Oho, dzięki. Naprawdę, nie miałeś czego innego mi dać. Ten coś jeszcze. Mhm, tędy przyszedłem. Czyli tu jeszcze trzeba zajść. Ojej. Długi topór. Ale zarąbiście wygląda. Really. Zaraz go sobie zobaczymy. Mm. Mm. Myślę. Ja myślę. Właśnie myślę. Właśnie. Właśnie myślę. Więc zamieniamy yy, za tą maczugę ten toporek. O, no to nie, nie zamieniam. Ja się nie będę prosił ciebie. Chyba że da się tak? Nie da się. Lamus.